Ile razy dzisiaj zmieniłeś swoje zachowanie tylko dlatego, że w głowie usłyszałeś cudzy komentarz, który nawet nie padł na głos? A ile razy zatrzymała cię myśl, a co jeśli ktoś powie o mnie coś złego? Nie spodobam mu się? Teraz najważniejsze, zastanów się, ile życia przez to straciłeś? Ile ciekawych pomysłów przez to porzuciłaś? No właśnie, bo opinia innych potrafi naprawdę ci zaszkodzić. W tym odcinku pokażę Ci 5 psychologicznych mechanizmów, które sprawiają, że bierzemy wszystko do siebie oraz kilka cennych rad, które pomogą Ci to odkręcić. I gwarantuję, że ostatni punkt jest tak nieoczywisty, że może zmienić Twoje podejście do krytyki na zawsze. 1. Efekt społecznej lupy, czyli widzisz ocenę tam, gdzie jej nie ma. To jedno z najciekawszych odkryć w psychologii społecznej. Człowiek przecenia to, jak bardzo inni go obserwują. Badania Gilowicza nazwały to efektem Reflectors Spotlights. Co to oznacza? Że najczęściej nikt nie patrzy na ciebie tak dokładnie, jak myślisz, ale twój mózg włącza lupę i nagle najmniejszy szczegół, spojrzenie, krótkie aha, czy czyjeś zmarszczone brwi, w twojej głowie stają się dowodem, że chyba coś jest ze mną nie tak. I tu zaczyna się branie wszystkiego do siebie, bo im bardziej jesteś zestresowany albo im mniej pewny siebie jesteś, tym ta lupa działa mocniej. Co najgorsze, ta lupa lubi się nasilać, kiedy naprawdę dobrze chcesz wypaść w oczach innych. Co ciekawe, mózg w stresie podświetla zagrożenia, nawet jeśli ich nie ma. A opinia innej osoby jest szybkim, symbolicznym „czy jestem tutaj bezpieczny?” To normalne, ale nie musi tobą rządzić. 2. Krytyka boli jak ból fizyczny, dosłownie. Badania Eisenbergera pokazały, że odrzucenie społeczne aktywuje te same obszary mózgu, które reagują na ból fizyczny. Dlatego jedna negatywna opinia potrafi zranić mocniej niż realny argument. To nie znaczy, że jesteś słaby. To znaczy, że jesteś człowiekiem, który czuje. Problem zaczyna się wtedy, kiedy pozwalamy, żeby ten ból decydował o naszym życiu. O tym, co robimy, czego nie robimy, jak się zachowujemy i ile odwagi sobie przez to odbieramy. 3. Mechanizm lustra. Oceniasz siebie cudzym głosem. Każdy z nas ma w głowie pewien wewnętrzny komentarz. Czasem jest to głos realnej osoby z przeszłości, nauczyciela, rodzica, kogoś, kto kiedyś nas zawstydził. Z czasem zaczynamy traktować ten głos jak prawdę. I nawet kiedy nikt nic nie powiedział, my dopowiadamy sobie resztę. To dlatego jedna mina drugiej osoby potrafi nas rozłożyć na cały dzień. Nie dlatego, że ta osoba coś zrobiła, tylko dlatego, że nasze wewnętrzne lustro odbija coś starego, nieprzepracowanego, a naszym naturalnym odruchem jest to nadinterpretować.
4. Wiara w perfekcyjne ja, czyli im wyższe oczekiwania, tym łatwiej wszystko brać personalnie. Jeśli masz w głowie obraz idealnego siebie, to każda krytyka staje się zagrożeniem. Bo przecież powinieneś już być spokojniejszy, mądrzejszy, bardziej ogarnięty. A opinia innych uderza dokładnie w to miejsce, w którym czujesz, że nie jesteś wystarczający. Psychologia mówi o tym jako o dysonansie między ja realnym a ja idealnym. Im większa różnica, tym mocniej bolą cudze komentarze. Punkt piąty, najciekawszy. Ludzie oceniają cię przez pryzmat swoich historii interpretacji, a nie tego, jak jest naprawdę. To jest ten punkt, o którym wspomniałem na początku. Najbardziej nielogiczny, ale prawdziwy. Ludzie nie oceniają ciebie. Ludzie oceniają swoją interpretację ciebie. To filtr. To ich doświadczenia. To ich schematy, lęki i oczekiwania. Jeśli ktoś mówi, jesteś zbyt cichy, to często próbuje powiedzieć, przy tobie czuję dyskomfort, bo cisza u mnie to niepokój. Jeśli ktoś mówi, jesteś zbyt głośny, to czasem myśli, twoja energia narusza mój porządek, więc chcę ją uregulować. To nie jest o tobie, to jest o nich. I kiedy to naprawdę zrozumiesz, branie wszystkiego do siebie zacznie tracić sens. Wyobraź sobie, wchodzisz na spotkanie, wypowiadasz jedną rzecz, ktoś unosi brwi i nagle w twojej głowie zapala się alarm. Oho, coś źle powiedziałem, teraz wszyscy mnie oceniają. A kiedy po spotkaniu zapytasz tą osobę, czemu zrobiłeś taką minę? Bardzo prawdopodobne jest, że odpowie ci, jaką minę? Czasem nasza psychika stwarza całe opowieści, których tak naprawdę nikt oprócz nas nie słyszy. I to właśnie one nas niszczą. To wcale często nie jest opinia innych, a twoja nadinterpretacja. Przejdźmy do konkretów. Jak przestać brać wszystko do siebie? Poznaj 3 rady na start. Delikatnie, bez presji, w tempie, na jakie masz zasoby. 1. Zatrzymaj się, zanim dopowiesz historię. Zanim uznasz, że ktoś cię ocenił, zapytaj siebie, co wiem na pewno, a co sobie dopowiadam. 99% to dopowiedzenia. Bardzo często mylimy opinię z faktem, więc zanim zaczniesz się załamywać, zastanów się, czy aby na pewno był to fakt, a nie wykreowana przez ciebie opinia. 2. Przywróć sobie kontekst. Ludzie reagują emocjami, zmęczeniem, stresem. Cudza mina to często efekt ich dnia, nie twojej wartości. 3. Zadaj sobie jedno pytanie, które zmienia perspektywę.
Czy ta opinia bierze pod uwagę to, kim jestem, czy tylko to, jak ktoś mnie widzi? Zwykle tę drugą część. I nie chodzi tutaj o twój wygląd fizyczny, a interpretację sytuacji przez drugą osobę. A to znaczy, że jedna opinia nie musi decydować o twoim życiu, a wręcz nie powinna. Wyprowadźmy puentę. Branie wszystkiego do siebie powoli cię niszczy, trochę jak kropla, która nie robi hałasu, ale drąży skałę. Ale możesz zacząć inaczej. Nie walczyć z opinią innych, tylko oddzielać siebie od interpretacji, które nie są twoje. Nie musisz być twardy, nie musisz być obojętny. Wystarczy, że będziesz bardziej uważny na to, co jest faktem, a co historią twojego mózgu. Patrz i słuchaj opinii innych, a następnie zastanów się, czy to, co mówią, jest ich interpretacją, czy faktem. A tak naprawdę, jeżeli jednej osobie nie podoba się twoja sukienka, to inna może za nią szaleć. Nie warto brać bezmyślnie krytykę do siebie, tak samo jak nie warto od razu całkowicie ją odrzucać. Wyciągnij z niej wartość, która w zgodzie z tobą poprawi twoje życie. Daj znać w komentarzu. Czy opinia innych też w twoim życiu bywała ciężarem? Jeżeli ten film wniósł do twojego życia jakąś wartość, zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych ogarniających życie materiałów. Dziękuję za wysłuchanie i pamiętaj, ogarnij życie, zaczynając od siebie.